Okej. Czytałem wam właśnie w poprzednim odcinku o Królowej Niebios, tak? No i pytanie, tutaj się pojawiło kolejne wątpliwości, że jak to się dzieje, że przecież Jezus zawierzył Kościół swojej matce, tak? Nie, Jezus nie zawierzył Kościoła swojej matce. To jest tu jasno w Biblii napisane. To jest Biblia katolickie wydanie, znowu, Paulistów. I co tu jest napisane? Kościół się opiera na tym, co jest napisane na przykład w Ewangelii Jana, tak? Że Jezus powiedział coś takiego. Przeczytam wam. Gdy Jezus, to jest Jezus na krzyżu już, tak? Gdy Jezus zobaczył matkę i stojącą obok ucznia, którego miłował, zwrócił się do matki. Kobieto, oto twój syn. Następnie rzekł do ucznia, oto twoja matka. I od tej godziny uczeń przyjął ją do siebie. I na tej podstawie, słuchajcie, Kościół twierdzi, że Jezus zawierzył Kościół swojej matce. Tak? Nie, to jest nieprawda. Dlaczego? Co tu jest napisane? Słuchajcie, w prawie żydowskim, w tamtejszych zwyczajach, tak, było coś takiego, że pierworodny syn musi zapewnić swojej matce wdowie utrzymanie i dom. Jakoś tak mniej więcej było. Jezus był pierworodnym synem Maryi. Maria już, Miriam, tak? Maryja najprawdopodobniej w tym momencie była wdową. Z tego wnioskujemy. Z tego wnioskujemy, że Maria była wdową. Była wdową, tak? Więc musiał pierworodny syn zapewnić jej utrzymanie. Jezus wisiał na krzyżu. Tak naprawdę w tym momencie umierał, tak? No wiadomo było, że już nie ma drogi z krzyża, nie zejdzie w ten normalny sposób, tak? I w tym momencie Jezus wypełnił całe prawo, toczka w toczkę, kropka w kropkę, wypełnił całe prawo Starego Testamentu, cały zakon, więc musiał się też zaopiekować swoją matką, tak? Jako ten pierworodny syn, tak? I jak to zrobił? Po prostu napisał testament, znaczy stworzył testament właśnie na krzyżu. To właśnie mamy te zdanie, to jest zdanie o tym, jak on tworzył testament, wypełnił, że tak powiem, całe prawo, więc łącznie z tym zaopiekowaniem, zapewnieniem się swojej matce tego, co trzeba, a zrobił to w ten sposób, że powierzył swoją matkę Janowi. Jan, i tu jest napisane, że Jan wypełnił ten testament, tak? To jest testament Jezusa dla Jana. Janie, słuchaj, w związku z tym, tak potłumaczę tak w wolnej parafrazie tego, takiej głębszej. W związku z tym, że jest takie żydowskie prawo, że pierworodny syn musi się zaopiekować swoją matką, jeśli jest wdową, tak? Ma jej dać jedzenie i schronienie, tak? No ja teraz umieram, tak? No to daję ci to, powierzam ci to zadanie, tak? Które było mi przeznaczone jako pierworodnemu synowi. Teraz tobie daję to w testamencie, tak? Daję ci taki testament prywatny. Ty zaopiekuj się moją matką, no i tu czytamy. Rzekł do ucznia, oto matka swoja, i od tej godziny uczeń przyjął ją do siebie, czyli Jan ją przyjął do siebie, czyli widzimy, że Jan się nią zaopiekował po prostu. Zapewne przyjął ją do siebie, czyli daje jej jedzenie i daje jej schronienie.
Po prostu zwyczajnie. To jest wypełnienie testamentu Jezusa wobec właśnie swojej matki, wobec nakazów właśnie przykazań, tak, zakonu Starego Testamentu. No i to jest tylko tyle. Tylko tyle ten fragment znaczy. Tutaj nie ma żadnej więcej, wiecie, tu nie ma mowy o żadnej Królowej Niebios, nie ma mowy o niczym takim, nie? To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo proste, bardzo proste sprawy i ludzie o tym wiedzieli, tak? Aż do tego synodu, zdaje się, w Efezie, tam w III czy IV wieku, czy którymś tam, kiedy znowu zaczęła Królowa Niebios coś być jako Królowa Niebios. Ludzie o tym doskonale wiedzieli, co to tu jest napisane. Potem się zaczęli doszukiwać, tak? Żeby ten kult Królowej Niebios jakoś przywrócić, tak? I tak dalej. No to zaczęli się doszukiwać takich różnych fragmentów i zaczęli je inaczej interpretować. Tu jest naprawdę, słuchajcie, bardzo prosty, po prostu zwykły testament żydowski, tak? Który wtedy obowiązywał. Wypełnienie jego po prostu. Widzimy, jak Jan był posłuszny, tak? Wziął do serca, to wykonał, wziął tą matkę do siebie i tak dalej. Naprawdę to jest piękna sprawa, tak? I w ten sposób powinniśmy na to patrzeć, jak na normalne ludzkie rzeczy. A nie, tu nie ma żadnego zawierzenia Maryi, Kościoła Maryi. Nie ma. Kościoła się nie zawierza Maryi. Jeżeli Kościół zawierzamy Maryi, to robimy nierząd z Bogiem, bo Kościół jest zawierzony Jezusowi. A jeśli Kościół zawierzony jest Królowej Niebios, tak? To w tym momencie to jest nierząd z Bogiem i w tym momencie czytamy rozdział Apokalipsy 17 i 18 o wielkiej nierządnicy, co się z tym stanie. Ok, trzymajcie się.